Cześć, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Będzie to filmik na temat czarnego mydła z ALEPP, o którym Wam już wcześniej wspominałam i wiele osób pyta mnie na temat tego mydła, jakie jest moje zdanie, czy nadal to mydło lubię, jak to mydło używać, ponieważ wiele razy pisałam nawet na Twitterze, że jestem strasznie z tego mydła zadowolona, więc pomyślałam sobie, że już jakiś czas go używam, mam wyrobione na jego temat zdanie, no i pomyślałam, że podzielę się z Wami moją opinią. Jeżeli macie ochotę ze mną zostać, zapraszam Was serdecznie. Moje mydło ALEPP to jest Savon Noir. Nie wiem, jak to się czyta, naprawdę nie chciałabym, bo nie umiem, także jeżeli chcecie, to mnie poprawcie. Ja mam Royal, jest to mydło, które dostałam dzięki uprzejmości Marty, którą serdecznie pozdrawiam, ze sklepu Gaj Oliwny. Oczywiście linka będziecie mieli do sklepu na dole. Polecam zakupy w tym sklepie, bo naprawdę warto, naprawdę mają świetne produkty. Ja powiem Wam szczerze, że bardzo długo zastanawiałam się nad kupnem tego mydła kiedyś, bo jak wiecie, posiadam te mydła ALEPP takie w kostce i jestem z nich bardzo zadowolona i zastanawiałam się właśnie nad tym czarnym peelingującym mydłem z ALEPP, ale jakoś tak zawsze, nie wiem, wydawało mi się, że nie jest mi to potrzebne, że przecież używam innych peelingów, może to jest tylko taki kolejny kosmetyk. I udało mi się, chyba jestem szczęściarą, że mogłam wypróbować to mydło, ponieważ teraz nie wyobrażam sobie nie mieć go w swojej łazience. Naprawdę jestem z tego mydła bardzo zadowolona. Mydło to, które ja posiadam, to jest mydło, które w swoim składzie ma czarne oliwki, ma olej laurowy i posiada również chlorek potasu. I co ja mogę Wam powiedzieć na temat tego mydła? Jest to mydło peelingujące, jako peeling enzymatyczny działa. Można używać go na całe ciało, można używać go na twarz. Ja powiem Wam tylko, jakie jest działanie na ciele, ponieważ na twarzy nie używałam tego mydła, na twarz mam inne produkty, więc no jakoś tak, nie wiem, nie potrzebowałam, żeby tego peelingu, tego mydła używać na twarz. Poza tym mam inne mydła ALEPP, które mi myje twarz i no po prostu bez sensu, wolałam sobie zostawić to na ciało. I teraz tak, to mydło pochodzi z syryjskich i marokańskich łaźni, tam było używane. I co ja mogę Wam jeszcze na temat tego mydła powiedzieć? Powiem Wam w ogóle, jak działa to mydło. Teraz tak, dzięki temu, że Marta ze sklepu Gaj Oliwny napisała mi maila, jak to mydło używać, wiedziałam, jak się za to zabrać, ponieważ gdybym dostała to mydło, na pewno nie wiedziałabym, co z tym zrobić i jak to się używa. I pomyślałabym sobie, no tak, takie małe mydło, to ja to zużyję w ciągu kilku, kilku myć, tak? A wiedziałam, jak się używa i stwierdzam, że to mydło jest bardzo wydajne i już Wam mówię dlaczego. Mydło wygląda tak, właśnie jest takie Takie ciemne, zielonkawe, jak właśnie jak oliwki, jak zgniecione oliwki. Swoją konsystencją przypomina taką maść, taką, coś takiego, ja wiem, takie plastelinowe, jakaś taka galareta, jak widzicie, to coś takiego. I teraz tak, jak używamy takiego mydła? Ja mam to mydło oraz w zestawie dostałam taką rękawicę Kesse. Ta rękawica jest taką, ma konsystencję, taki materiał szorstki, taki szorstkawy. Nie jest to takie coś jak te rękawice do masażu, do peelingu, ale coś takiego podobnego. I teraz jak ja używam to mydło? Z tego, co mi Marta pisała, dobrze jest, żeby to mydło nie dostało wilgoci, więc staram się nie wkładać mokrych rąk albo trzymać tego mydła pod prysznicem, żeby nie straciło swoich właściwości. Więc ja robię tak, że przed samą kąpielą, jeszcze kiedy łazienka nie jest, wiadomo, zaparowana, powiedzmy, nie jest wilgotna, urywam dosłownie kawałeczek, taki kawałeczek jak to, dosłownie no tyle tego mydełka. I teraz tak, to mydło wkładam sobie na rękawicę i jestem pod prysznicem, moje ciało się rozgrzewa, fajnie jak ta skóra jest rozgrzana. Daję sobie troszeczkę wody, masuję, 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 masuję to mydło, żeby te takie glutki, które tutaj są na tej rękawicy, były po prostu rozmasowane. I teraz tak, na mokre ciało biorę tą rękawicę i po prostu się myję. Jakbym się myła. I zostawiam to mydło na 2-3 minuty, następnie spłukuję i tą rękawicą po prostu przecieram. Tak, sobie biorę i wycieram i muszę Wam powiedzieć, że efekt jest niesamowity. Na rękawicy zostaje mnóstwo martwego naskórka. Byłam po prostu w szoku. I teraz tak. Próbowałam, naprawdę próbowałam nie nakładać mydła, wziąć tą rękawicę i na przykład przetrzeć sobie dekolt lub przetrzeć sobie drugą rękę. Nie miałam tyle, nie miałam prawie w ogóle martwego naskórka na rękawicy, co po tym mydle. No niesamowite uczucie, bo przynajmniej wiem i widzę, że coś peelinguje mi to ciało, tak? I teraz tak. Ja najwięcej tego mydła używam na nogi, ponieważ no, mam problemy z wrastającymi włoskami, tak jak już wiecie. Często robią mi się takie czerwone chrostki, tak jak na nogach, tak samo czasami tutaj na ramionach. I muszę Wam powiedzieć, że jestem strasznie zadowolona z tego mydła i na pewno, na pewno, na pewno to mydło, znaczy na pewno to mydło będzie zawsze ze mną. Ja tego mydła nie oddam, na pewno kupię następne opakowanie, jak mi się skończy, ponieważ jestem bardzo z niego zadowolona. Słuchajcie, moje nogi po wymyciu i tak jak Marta pisała, dokładnie jest takie uczucie, nie wiem, czy oglądałyście reklamę jakiegoś płynu do mycia naczyń, już nie pamiętam, co to był za płyn, czy Ludwik, czy jakikolwiek inny, gdzie robią naczynia, które tak piszczą, prawda? Dokładnie ta nasza skóra jest tak czysta, że jak przejedziecie, to jest tak gładka, jakby aż miała ochotę piszczeć. Naprawdę skóra jest bardzo gładka. Ja mam wrażenie, a naprawdę uwierzcie mi, że miałam problemy z takimi krostkami na nogach. Mam wrażenie, że tych krostek jest coraz mniej. Nie mam już krostek ani zaczerwienienia na ramionach.
Naprawdę jestem, i ciągle tylko mówię naprawdę i naprawdę, wybaczcie, ale jestem bardzo zadowolona z tego mydła i serdecznie Wam to mydło polecam. Ja wiem, że są różne rodzaje mydła ALEPP. Musielibyście sobie poszukać. Tego mydła nie stosowałam do twarzy. Wiem, że również można nakładać jako mydło, jakbyście myły po prostu twarz i to działa jak peeling enzymatyczny, ale ja tego nie próbowałam, więc nie mogę się na ten temat wypowiedzieć. Nie wiem co do tej rękawicy, czy faktycznie musicie mieć tą rękawicę, czy możecie zastąpić ją czymś innym, czy możecie zastąpić ją tymi rękawicami do masażu lub po prostu zwykłymi gąbkami. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć, bo nigdy nie próbowałam, bo po prostu miałam od razu ten zestaw i zawsze próbowałam z tą rękawicą, ale myślę, że to chyba nie ma problemu, żeby również ten martwy naskórek ściągnąć tą rękawicą do masażu, którą możecie kupić w każdej drogerii. Także co ja mogę więcej powiedzieć? Naprawdę zachęcam Was do kupna tego mydła, bo warto spróbować. Jest to produkt naturalny, przy okazji fajnie nawilża naszą skórę i mówię Wam, to uczucie po zmyciu tego mydła, po balsamowaniu się później, bo ja później nakładam sobie oliwkę na ciało, no po prostu jakbym miała, nie wiem, skórę niemowlaka. Naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam to mydło. Przynajmniej sobie wypróbować. Mam nadzieję, że będziecie tak samo zadowolone jak ja. Jeżeli któraś z Was już próbowała tego mydła lub miała z nimi do czynienia, napiszcie na dole, jaka jest Wasza opinia, co Wy o tym sądzicie, czy jesteście tak samo zadowolone jak ja. To chyba wszystko, co chciałabym Wam powiedzieć na temat tego mydła. No, myślę, że to wszystko. Tak patrzę na swoje notatki, ale no mówię, jest to takie mydło naprawdę fajnie złuszczające nasz stary naskórek i ja wiem, że jak się robi często peelingi, ja naprawdę też również często robię peelingi i robię kawowy peeling, robiłam peeling z Lirene, ale nic tak nie złuszczyło mojego naskórka jak właśnie to czarne mydło z ALEPP. Także polecam Wam serdecznie jeszcze raz i jak będziecie miały do czynienia z tym mydłem lub miałyście, to koniecznie podzielcie się swoją opinią na temat tego mydła. Ja Was tymczasem pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!